Natura tworzy harmonię, balansuje barwy, perfekcyjnie dobiera kontrasty i odcienie. Jej kompozycje wydają się nam oczywiste. Rozwiązania, które nam nasuwa, są efektowne i naturalne. Przez ich prostotę i harmonię odbieramy je jako bliskie. Tworząc nasze palety, wzorowaliśmy się przenikaniem kolorów w naturze. Inspirowane naturalnymi kompozycjami nawierzchnie świetnie wkomponowują się w otoczenie. Pomagają stworzyć klimat przestrzeni, w której przyjemnie się przebywa. A każda z nich ma swoją historię. Czerpiemy garściami z natury, malujemy bliskie jej widoki, łącząc pochodzące od niej kolory. Efekt tej pracy najlepiej można docenić, robiąc krok do tyłu. Nasze melanże swój wielobarwny wzór ujawniają bowiem na większej płaszczyźnie. Każda nasza płyta czy kostka jest niepowtarzalna. Zestawione razem tworzą harmonijną całość, a to gwarantuje nawierzchnię kształtującą wyjątkową przestrzeń. Twoją przestrzeń. BRUK. Inspirujemy do zmiany.